Hejka, witam was w odcineczku z tej strony Nexo. Jak ktoś mnie próbował wysłuchać, piszcie Nexo z 2O. Stawcie dwie, trzy łapeczki w górę, wbijcie na kanał Kosy, na kanał Dreams, który nie istnieje, na razie możecie to bić.
Siema. <laughs>
Łapa w górę. Dzisiaj
Możecie bić na kanał Dreams, przy okazji nie istnieje, ale możecie bić.
będziemy oglądali event z sezonu 6 rozdziału pierwszego w sezonie OG. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika i zaczynamy. Łapka w górę za takie coś. Za znalezienie takiego czegoś.
Że się odbijasz, no.
A mnie oglądają dzieciaczki, to oni się będą cieszyć.
Ło.
Mnie oglądają kidoski, to się będą cieszyć. Bo to są kidoski malutkie. No tak. Jakbyś zobaczył, jakich jakbyś Kosą, jacy nas widzowie oglądają z Kosą na live'ach, nas oglądali duo, to ci potwierdzi, że nas oglądali dzieci. On ci potwierdzi. Robiliśmy duo live, to nas oglądał Kosa dzieci, tak? Jedyny to był, jedyna mod... Oboceks. On był fajny. Kosa.
Chodźcie potańczyć. W samej górze.
Kosa, pamiętasz Obocka?
<laughs>
O tym evencie nic złego nie powie o mnie. A ma zabronione.
Widzowie, Daniel oszukał was.
Jakby nie oszukiwałem, nigdy was nie osłuchałem.
A, no tak, no wiadomo.
Zawsze jestem szczery. Kosa oszukuje ludzi, bo nie chce nagrywa na YouTube. Powiedział, że jesteście nudni.
A.
Przez ciebie spadłem.
Daniel oszukał.
Chyba ty mnie debilu Chyba ty mnie debilu oszukałeś.
Miał rozdawać 1000 zł, a nie rozdawał.
Zaczyna się, pyk. Fortnite, startujcie event, bo ja nie chcę odcinka robić pięciominutowego odcinka. O, co się dzieje, patrz. Kostka się zaczęła ruszać.
Tu się dzieje, tu się dzieje. Tu się Scooby-Doo dzieje. Daniel, chodź tu.
Aha. Nie mam jak.
Nie, tu się nie wespiesz, musisz wyjść z wyspy.
Co się dzieje? Zaczyna się coś dziać.
Chodźcie, zaśpiewamy Scooby-Doo. Śpiewamy Scooby-Doo. Ło.
Zaczyna się! Widzowie, łapka w górę.
No i po mapie, widzowie.
Łapka w górę i subika na ten event.
Ja tego eventu nigdy nie widziałem.
Jo.
Wy też go nigdy mogliście nie zobaczyć u mnie, to pierwszy raz zobaczycie event u mnie. Jak ktoś go widział, to łapka w górę i subika niech napisał, oglądałem go już.
Co się stało?
A ja go nigdy nie widziałem tego eventu. Czerwona kostka!
Mapę rozsadziło?
Łapka w górę za czerwoną kostkę. Łapka w górę za to, że kosa jest.
Mapę rozsadziło?
Łapka w górę za to, że kosa jest.
<laughs> Co to w ogóle za tekst? Łapka w górę za to, że kosa jest. <laughs> Co to w ogóle za tekst?
<laughs> Nie wiem. <laughs> Łapka w górę za to, że psy istnieją w Fortnite.
Ej, dobra, ja wysadzę tę kostkę RPG.
Ej, widzowie, łapka w górę za to, że psy Fortnite istnieją.
I się skończy event.
Łapka w górę za to, że będzie broń.
Łapka w górę.
Łapka w górę za to, że będzie broń.
Łapka w dół za to, że <laughs> Daniel oszukał.
Czekaj, cicho na chwilę. Łapka w górę za to, że broń hazardzisty będzie Fortnite.
Łapka w dół dla Daniela.
Łapka w górę za to, że kasyno będzie Fortnite.
Łapka w dół dla Daniela.
Trzeba zebrać, żeby zdobyć milion subów. Trzeba zebrać. <laughs> Dobra, żartuję, widzowie.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Jak chcecie zostawić łapkę, to zostawcie.
O, motyl.
Jak nie chcecie zostawiać łapki, to nie musicie. O kurw, co się stało?
A, nowy resp. A, i koniec.
Nie. To był cały event!
Dlatego go nie widziałeś.
To był cały event!
Ej, teraz milion graczy tu przyjdzie i będzie się zabijać.
Dobra, to jeszcze wam pokażemy mini grę.
A nie da się zabijać, czyli jeszcze nie. Znaczy nie da się budować.
Jak nie?
Ja nie mogę się budować.
Ale bić Mozes.
No tak. Jak? A ja mam macy. A nie. Aha, ja myślałem, że to jest budowanie.
O kurw. Zginąłem!
Dlatego nie mogłem się budować. Ha, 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 ale z siebie bambik.
Ale żeby bambik czemu fałdolców.
Nie masz faldolców. Jeszcze się śmieję. O, leży. A tu co to jest? Daniel też leży. Chodź tu.
Bracie, pomóż mi. Pomóż.
Chodź tu.
Dziękuję. Thank you.
Chodź do kontenera. Nieważne z jakiego powodu.
Ile?
<laughs> Do kąta.
Robimy najlepszy, robimy ten event troszkę dłuższy. Myślałem, że ten event będzie dłuższy, a nie taki krótki.
O!
O kurw.
Odsuń się.
Dobra. Nie, jako... Nie. Dobrze, leć, chodź. Szybko. O, dzięki. <laughs>
<laughs>
Do kąta. <laughs>
Ale z pistoletu go zabiłem.
Uuu, mega. Aha, bo to 15 sekund trzeba czekać, dobra. Ja się cały leczę, Essa. Nie dam wam nic.
Dobra.
<laughs> O, wysadzam nas.
Dajcie aptekę.
Ja nic już nie mam. Ja już nic nie mam.
Gdzie?
Weźcie mnie, nie straszcie. Ej, leczą się.
Gdzie ona jest?
Leczą się. Ej, leczą się tu.
Ja mam... Jak ja ci strzelę, Dawid, ten Apple, to byś miał. Teraz mam film.
Zabity. Ja pierdzielę.
Dla filmu to jestem youtuberem w filmie. O! Ej, Kosa, dla ciebie prezent mocny. Bo ty jesteś mistrzem z tego.
Ja pierdzielę. <gasps> Dawaj to ma! Give it to me, give it to me. No ja mam RPG. Chce ktoś? Sztucer?
Nie.
A nikt nie chce? Dobra.
Ty tego kosa nie widziałeś? Tylko tego kosa nie widziałeś? Tego?
Cicho tam. Jestem snajper.
Ej, czy oni tą lokację zmienili?
Snajper.
Zobacz. Oni tą lokację chyba zmienili, zobacz sobie. Widzowie, patrzcie, lokację zmienili.
Są tam typy, są tam typy. Tam są typy.
To chodźmy na nich.
A ja chcę ze snajpy go zabić. Poszedł do tego budynku. Idzie, idzie.
Leży.
Nice.
Jest.
Jeszcze jeden gdzieś musi być.
Środek. Budynek. Leży.
Nice. Mam dwa launchpady jak coś.
Dobra. Okej.
Jakieś leczenie tu jest?
Nie ma.
Typy!
O kur...
Jednego zabiłem, jednego zabiłem, drugi tu jest, drugi tu jest.
Lecę.
Pod schodami. Leczy się, leczy się.
Gdzie pod schodami?
Pod schodami tu jest, pod schodami. Dobrze. Ale miałem nosa.
Dobrze.
Wywąchałem. <laughs>
Czekaj. Jakie mam zadanie do zrobienia?
Balon? Nie no. Kurde, no ja teraz leczenia w ogóle nie mam. O, dzięki.
Okej.
Dzięki. Pozdro.
Macie ammo do pompy?
No.
Daj trochę. Chodźcie. Nie mam, niestety.
Potka, ja nic nie mam, ja mam same bronie.
Ale dajcie mi chwilę. To jest automat.
Nie. Ale że ja miałem nosa, że ja ich znalazłem, nie? Ja pierdzielę.
Proszę.
A że dwóch się kampiło tutaj, to jest beka w ogóle.
Kosa, kosa, Dawid.
O! Co jest? Co tu się stało?
Dawidowi też potkę daj jedną. Leży tam, Dawid, idź tam. Tam są jedna potka jest do ciebie.
Tu jest jedna, no.
Trzeba matce wydawać. Na co nam matce, jak nie ma to budowania?
Gdzie mój złoty... Ej, gdzie mój złoty RPG? Halo? Słuchaj. <laughs> Tylko jedna osoba może mieć złoty RPG. Ej, bo ja mam tego launchpada. A, pod drzewem zbudowałem, no fajnie. Dobra, weź sobie go. A, no dobra.
To lecimy. Widzowie, za to, że kosa z nami jest, łapka w górę.
Dzięki.
A za to, że Dawid jest z nami...
Jak Dawid to subskrypcja.
Przepraszam. Widzowie, z nami jest Dawid, to jak Dawid będzie... Jak chcecie kolejne odcinki z Dawidem, to zostawcie z nami pod tym odcinkiem, pod tym... Cicho na chwilę, Dawid. Jak za to, że Dawid z nami jest, to zostawcie z nami pod tym odcinkiem 5 łapek w górę i zostawcie 10 subskrypcji za to, że Dawid z nami jest na filmie. Jak nie będzie tyle subskrypcji, to Dawid nie będzie na kolejnym filmie. Dostaniecie
Jak nie będzie miliona subskrypcji, to Dawida nie będzie na kanale. O, o, o. <laughs> Nie, nie, żarty, żarty, żarty widzowie.
Żarty, żarciki.
I nagle unsuby lecą.
No. <laughs>
<laughs> To by było złe, to by było złe.
Ale to by było złe.
Daniel się cieszy. Big, a mi niepotrzebny.
Typy? Bijecie się z kimś?
Nie.
Rift!
Nie, ale... Ty możesz sam się bić jak chcesz.
Rift! Rifta mam, chodźcie.
Czekamy na nich.
Gdzie masz typów?
Kosa wyleciał. Rift. Rifta mam, gadam. Nie typu, tylko lifta mam.
Miałem launchpada.
Chodź do lifta. Lecimy na typów.
Do strefy, do strefy. To co, lecimy tutaj, nie?
Mhm. No, tam gdzie to lecimy, tam polecimy.
Tam gdzie typy, nie? <laughs> Dobra, dobra.
Ciupa pimuniano.
Co ty powiedziałeś? <laughs> Nie, to jest inny poziom.
No. Inny poziom.
Mam dwie pułapki w sumie. W sumie spoko.
Jest. Widzowie, na tym evencie mieliśmy Scooby'ego dół.
Skubiego dół. Uuu. Nie! Geniusz. Nie ma leczenia.
O kurde.
Jest, dobra.
Chodźcie.
<laughs> Dawid. <laughs> Nie, nie. Leży sobie to co. Ej, Dawid.
Co to jest do kupienia? W tym automacie. Apteczka? Jak będę do kupienia, to kupię. Jak będę do kupienia, to kupię.
No, trzeba kupować.
Nie ma nic na apteczek do kupienia.
Ja mam 1000 drewna, człowieku. Mi to jest niepotrzebne.
Wiem. Launchpad mam.
Niszczę ten automat. Gdzie masz O!
O kurw! Mamy problem. Zobacz to.
Jadą, jadą, jadą. Jadą misia, jadą misia. Jak on nie dostał.
Dostał. Dobra, stawiam tajną broń.
Jezu. Tajna broń.
Jest.
Dobrze. Dajcie tego.
Może wina zrobimy w końcu.
Pociski rakietowe. Dajcie rakiety wszystkie, jakie macie. Chyba że macie bazukę. O.
O, dzięki.
Jakie zadanie tygodnia jeszcze mam łatwe do zrobienia?
12 rakiet, pokczam, pokczam. Tu są jeszcze rakietki. A, więcej nie mogę wziąć, dobra. To mi przechowacie.
Pistoletu. Dobra. Jakieś łatwe zadanie jeszcze tu?
Rakietki, no nic ciekawego. Choć, nie, coś ciekawego. O, pompeczka ładna.
Okej. Dobra. To fajnie.
Nic się nie więcej. Czemu, ej, tam jest tęcza!
Gdzie?
Może, ej, mogliby zrobić sezon z tym, że jest tęcza, garniec złota, jak to było?
Nie wiem, jak to się nazywało.
Typy, typy. Kurde, nie trafiłem. Snajper mistrz po prostu. Ja mam snajper koza. Jak coś. Fioletowy spas.
Dobra, robię to. Może to jest zwykle ryzyko, ale robię to.
Skąd oni się tu zrespili? Przecież tu przed chwilą typów nie było. Gdzieś plecy mamy.
Wiem.
O, snajper koza, dzięki.
Jest.
Co tu jest? Co to jest? Człowieku, czemu oni mają takie luty? Skąd oni to mają?
Nie wiem.
Czemu mamy 15 zabójstw? Co tu się dzieje? RPG ktoś ma.
Tam są. Kurde, dostał 150, chłop.
Serio? Ja zaraz dostanę.
Kurde, nie dostał.
Wow.
O kurw.
Nie dostał. Ej, po dwa zadają, musimy stąd iść. Ej, launchpada mamy.
Wiem.
Dobra, odpalam snajper koza.
Oni nie wiedzą o mnie. Dobrze.
Oni tam są, kurde, się kampią.
To niech będą. Dobra.
Kurde, wiedzą o mnie.
Mhm.
Wiedzieli o mnie. Nie ma nigdzie żadnego leczenia, nie? Zaraz, zaraz odpalę snajper koza, człowieku.
Nie ma. Spokojnie, spokojnie, na luzie, na luzie tu trzeba podejść. Jest! Snajper koza, człowieku.
Mhm. Dobra.
Snajper koza. Jeden leży, ale go idzie uleczyć na pewno, bo nie dostałem killa. Launchpad. O! Snajper.
Lezą.
Ja nie wiem, co ja mam zabrać, żeby mieć leczenie. Dobra, trzeba uratować Dawida przede wszystkim.
Lezą. Lezą. Powiem ci. Zabici. Zabiłem ich.
Spoko. Pod spodem coś. Jeszcze jeden ziomek został, jeden ziomek.
Wiem. Bez przenośną wyrwę.
Ja chyba wiem, gdzie jest.
Ile mamy sekund?
Albo nie wiem.
Ile mamy sekund? Zależy gdzie, jak da się wejść, to idę.
Nie widziałem go.
Jest!
Ja. Nie no.
Kosa mnie uleczy. Kosa mnie uleczy i... A ciebie możemy sobie uleczyć, jak się uda.
No mamy w sumie tutaj niedaleko ten, ale bije po 8, to nie opłaca się trochę.
Bus. Mamy czas, szybko. Jak szybko pobiegniemy do busa, to uda się nam.
A jest tam bus, ale nie mamy karty. Masz kartę?
Mamy. No.
A, dobra, dobra, okej, okej. Nie, bo myślałem, że trzeba iść po kartę.
Nie.
Ale gościa brakuje jeszcze jednego, nie wiem, gdzie on się kampi. A może on na drzewie jest?
O kurw.
A, widzę go.
Jest! Dobra, widzowie, pokazałem wam parasolkę z tego trybu. I kończymy odcinek. Mamy najlepszy odcinek z eventu. Wygrana runda.
Hashtag 1. Pozdro.
Hashtag Kosa i hashtag Dawid.
Hashtag kosa jest.
Patrzcie, mamy parasolkę. What the hell, ładna. Dobra, ja wam dziękuję za odcinek. Jak się odcinek wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subika.
<laughs> Jaka reakcja?
I bijajcie na kanał Kosy, bijajcie na kanał innych. Wpisujcie jeszcze dodatkowe informacje. Wpisujcie Kosa to noob. Dziękuję. Graniu? Mas. Wypowiedz się teraz ty.
Twoja babcia.
Dobra, dodamy to.
Daniel Noob.
Kosa nie ma babci. Kosa nie ma babci.
Dobra, słuchaj.
Co chciałbyś powiedzieć?
Rysio.
No, mów. Co byś chciał powiedzieć głupiego? Mów. Możesz wszystko.
Daniel myśli Kity 24, cicho.